Amelko, proszę ciebie, nie płacz, żeby tylko mama nie przyszła. O raju! Bo ją obudzisz. Ty nie żartowałaś. No nie! Ona naprawdę jest cała niebieska.
W naszym Teatrze Kaseta mamy repertuar 6 spektakli, które zostały stworzone z myślą o dzieciach. Są to nasze autorskie pomysły. Spektakl Niebieska dziewczynka to spektakl o empatii, o tolerancji, o inności, o tym, że nie wszyscy jesteśmy tacy sami i to jest w tym świecie najpiękniejsze, że nie wszyscy musimy być tacy sami, że różnimy się. Mamy różne wady i zalety, czasami większe, czasami mniejsze. To też spektakl o siostrzanej miłości. Jest to spektakl, który niewątpliwie namawia nas do dyskusji na temat tego, jacy jesteśmy, jacy chcemy być, że powinniśmy się akceptować takimi, jakimi jesteśmy.
Ma niebieskie oczy, usta, nos i nic nie mówi. Zupełnie nic.
Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z naszym repertuarem spektakli, a więcej szczegółów znajdziecie na stronie Kreatywnej Akademii Kaseta.